Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i nas w kolejnym odcinku, moi mili, z Phasmophobii. Tak, dzisiaj Phasmo miał być co innego, żeby nie było nasrane Phasmo, moi drodzy, ale jest 16:30. Dzisiaj byłem, kurczę, ogarnąć pewne rzeczy, jak oddanie ogólnie, moi mili, myszki na reklamację, ponieważ już się kończył jej termin, a trochę tam średnio zaczęła działać, bo wiadomo, że to już 2 lata użytkowania miałem.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object.
Przyjęli, także bardzo fajnie, ale zaraz wam opowiem oczywiście.
Investigate it, but be careful.
No i co? Jeżeli oczywiście też odcinek się Wam spodobał, pamiętajcie o lajkaniu się w górę, subskrypcji, komentarzu, moi drodzy, a ja bez zbędnego gadania się biorę, moi drodzy, za giereczkę.
We don't know what it's capable of.
Mam też właśnie inną myszkę, gdzie tak śmiesznie się dość nią porusza, jakaś za 20 zł. Nie pokażę tego Wam nawet. Actiona. Także będzie śmieszne przez te parę dni grania. Au, przepraszam, demony ze mnie wychodzą, moi drodzy, już wiem, że to jest demon. Także no, moi mili. Pogadanki, wiadomo, że Daily Phasm równa się wręcz taki vlog przeze mnie, moi mili. No i co, dzisiaj w robocie ogólnie nie było typiarki, z którą zawsze robię, także trochę sadgę, wiadomo, bo miała BHP, moi drodzy. Także jo. Okej, tutaj karcioszki, bardzo fajnie. Ale nie było źle, bo mieliśmy produkcję pod nadzorem, która była do 14 godziny, także bardzo spoko. Minęło zacnie. No i dzisiaj po prostu chciałem sobie elegancko wrócić, poćwiczyć i po prostu sobie przysiąść i chillować, ale nagle, kurczę, Matula do mnie dzwoniła na telefon i mówi: Piotrek, może w końcu pójdziesz tam myszką? Mówię, Boże, jedyny. No dobra, pójdę, kurczę. Niech będzie. No i co, wziąłem myszkę, moi drodzy, spakowałem. Nie trzeba było mieć tipy dla was, moi mili, właśnie, jak chcecie zrobić sobie reklamację. Nie każdy produkt ma, nie każda firma może, którą macie kupioną, ma reklamację dwuletnią. Akurat Razer, moi drodzy, ma dwuletnią, także sobie elegancko ją zareklamowałem. Kupiłem ją w 2023 roku, 23 marca. Także mówię, dobra, scroll lekko przestaje działać, bo gram For Honor, gdzie scrollem dużo trzeba klikać niestety, więc się trochę spieprzy już. Także po prostu sobie, wiecie, wymieniłem. Zobaczymy, czy teraz dadzą mi pieniążki, tak jak ostatnio, czy dadzą mi nówka funkiel po prostu, nie? Myszeczkę, także zobaczymy, jak to będzie, moi mili. <clears throat> Także jo, zaniosłem. Przekonałem się sam z siebie, że nie trzeba mieć opakowania, bo rzeczywiście powiem wam, że był problem ze znalezieniem, kurczę, kartona Razerowego. Nigdy ich nie wrzucam, bo oni tam, wiecie, jak macie od Razera itemy, to macie numer seryjny, sobie wpisujecie to w Razer Synapsie jako wasze produkty i wtedy możecie sobie fajnie je kustomizować właśnie w aplikacji. No gdzieś to pudełko było, ale za cholerę nie mogłem znaleźć i na szczęście można było oddać bez problemu. Musiałem wysłać oczywiście zdjęcie faktury na maila im, podali mi, kurczę, także sobie wszystko ogarnąłem i moi mili, po prostu wszystko ładnie, elegancko, haj, haj. Także dzisiaj po prostu nie miałem chwili na ćwiczenie, ale organizm się póki co regeneruje, bo sobie w sobotę zrobiłem potężny trening i teraz łapy mnie bolą, klata mnie boli, bo sobie tam trochę podnosiłem, kurczę, także jutro najwyżej sobie po prostu wrócę i od razu będę pedałował.
Itp. Także tak, moi drodzy, także dzisiaj taki, powiem wam, że ten pokój to bardziej kuchnia pokazuje temperaturą, powiem wam zdecydowanie. Także taki dzień, kurczę, się działo trochę, nie powiem. Takie spontaniczne strasznie działanie tego, że z tą myszką nagle poszedłem sobie. No ale spoko, chociaż mam z głowy załatwione już. Także bardzo fajnie, moi mili. Chciałbym wam dać znać, kiedy stream najbliższy, bo albo piątek, albo sobota, nie jestem przekonany. Będzie to najbliższy stream, moi drodzy, urodzinowy, ponieważ w środę mam urodziny. Jej, niesamowicie, rok bliżej do śmierci, moi drodzy, how cute. No tak, no to zależy, czy po prostu w sobotę do roboty będę miał na ranek. Nie, jak nie, to w piątek się odpalimy ze strumyszkiem. Elegancko. Także tam się po prostu czajcie na kanale, moi drodzy, wiadomo jak jest. No i dobra, co? I lecimy dur. Co my tu za side questy w ogóle mamy? Incydent ducha, zdjęcie i parabolik. Postaram się jakieś gierki inne też, moi mili, nagrywać, bo rzeczywiście wiem, że nasrywam tym fazmą jak dziki. Jak dziki dzik. Trochę DBD, postaram się powrzucać może, kurczę, jakichś innych gierek, bo to jednak ile można jedną w kółko wrzucać. Trochę taki, powiem wam, że nonsens. Wiadomo, że lubicie, no jakby ja to rozumiem, nie? Główny tutaj Phasmo to jest tutaj content fazmofobiczny u mnie, ale no wiecie, no wiecie o co chodzi. Hello, are you here? Ten stopień tutaj jest, on nie no, musi być here. Nie wiem, gdzie dać projektor. Dajmy na razie sól może tu, tu i tu. Stepnął w sól i nie mamy ultrafioletu, moi drodzy. Powiem tak, orbów na pewno nie ma, nie? Bro, aż zrobię z tego zdjęcie, kolego, sobie. To było bardzo piękne. Okej, orbów na pewno nie ma. Zdecydowanie, także wykreślę sobie mysztora. Wiem, że ta myszka nie jest aż taka zła. Całkiem sympatyczna. Które drzwi on dotknął? Od tego? Tutaj? Od garażu? Nie, gdzieś tutaj chyba. A, te, patrzcie to. Sprawdźmy UV-ką, czy na pewno. No chyba obakę odpada. Dajmy tak, dajmy to najwyżej tutaj, tego dotsa pierwszego, skierowanego właśnie w stronę drzwi. Skoro tak bardzo on jest aktywny tutaj w tym obszarze. No książkę dajmy mu tak właśnie wtedy tutaj. Spirit Box. Are you here?
It far and wide.
Hey. How old are you?
As a young individual,
Are you friendly?
only death caused.
Okay, bardzo fajny gagatek tutaj, nie ma co ukrywać. Spirit Boxa. Okej. Dobrze, dobrze. Gdzie jest aparat? Bo wiecie, moja skleroza mnie nie boli. Także jo, także w sobotę, moi drodzy, nie wiem z tego, czy tam rzeczywiście z Fazmą byście sobie zrobili streama z czegoś tam jeszcze wtedy tego, w piątek, sorry, jakby rzeczywiście był taki urodzinowy streamek, w sobotę bym sobie, nie wiem, czy nie zaczął po prostu Resident Evil 7 ogrywać, bo chciałbym bardzo sobie znowu przejść na nowo tą gierkę. To jest zajebista. Także jest to bardzo możliwe.
Teraz będzie stream piątek, sobota, niedziela. Jak w sobotę rzeczywiście nie pójdę do roboty, co byłoby bardzo piękne. Okej, na razie to takie, mam jeden dowód. Zdjęcie ducha, parabolik, no te questy nie są pocieszające, niestety, szajze. Okej, zgaszę tutaj światełko, pójdziemy sobie. Okej, well, nie muszę gasić światełka jakoś, akurat aparatu nie mam. How sad. Dobra. Okej, nie jest to Mara na pewno. Wiemy. Okej, nie jest to widmo. Okej, mamy fajne duszki takie. To są dość łatwe do wyboru jednak. Słuchajcie, okej, skoro on przyszedł stamtąd, dajmy tutaj tego dotsa sobie elegancko. Fajnie byłoby zrobić jednak zdjęcie ducha w miarę straight up szybko. Hello, Ghosty, can you show yourself? Jest to możliwe Deusz mój, Kosmateusz i Morele Bugs, także całkiem sympatyczny tutaj duszek. Wiadomo jak jest. No zobaczymy, zrobimy zdjęcie ducha sobie tutaj. Wiecie co zrobię? Na spontana zdjęcie tego. To było to? Tak, okej. I know you here, can you show yourself? I mean on the dots projector or even... Że to się pojawi już, ale to tylko freezing breath, moi drodzy. Tylko freezing breath. Także no, pierwszy dzień, moi drodzy, życia. Zataczamy koło na nowo jak co tydzień, bardzo spoko spędzony. Minęło całkiem optymalnie, tylko po prostu później odcinek tutaj dla was nagrany, także wybaczcie za to jedynie. Ale myślę, że mi wybaczycie jednak w miarę możliwości, mam taką nadzieję. Hello, Ghosty, I know you here, can you show yourself on the projector, please? Nie chcę, żeby schuntował, nie? Bo ja tutaj tak siedzę po ciemku, troszkę takie risky by me. Okej, nie jest to Phantom. Yokai albo Deusz. Okej, no to kwestia tylko, moi drodzy, już tego. Kwestia Hunta, także na spokojnie. Mamy karty Tarota, jak będziemy chcieli sobie tutaj przydymić, to weźmiemy te karty. Oczywiście wiadomo, że weźmiemy, no fajnie. Proste, że weźmiemy kartę Tarota. Kimżem ja bym był, moi mili, gdybym nie wziął kart Tarota? No kurczę, musi być content, tak? Musi być kontentura, pamiętajmy. Kontentura, konfitura. Musi być jak najbardziej. Tak, powiedz mi tylko na parabolu coś typie, ja instantly już zaczynam hunta. W sensie nie, no najpierw sobie popytamy jeszcze na spirycie. Zobaczymy, czy jego harczenie może usłyszymy, bo byłoby fajnie całkiem. Powiem wam, że nie ma jakie... A nie, no jest duch, okej, nieważne, chciałem powiedzieć, że nie ma ducha, który robi coś na paraboliku, ale jest Banshee, Zmora, Aka, także no, jest jednak duszek, który ma tutaj coś związanego z parabolem. Hello, can you speak to me to the microphone in my hand, please? Are you able to do it? Musimy kiedyś czat nagrać odcinek Phasmo gadając po polsku, ustawić język polski i wszystko. Jesteś tu, ile masz lat? Imagine. Holy jeepers. To jest całkiem interesujący pomysł. Bez żadnych słów angielskojęzycznych, które często używam jednak. Hello, Ghosty, are you here? Talk to me. Co to jest, tak? Are you here? Are you close?
Okej, to jest Yokai. Ojże. Jasty, Yokai jasty, Yokai jasty. Algumę. Peciu. Kurde, liczyłem na do ognika naszego cudownego, wiecie? Niestety jest to Yokai. Dobra, dobra, no. Niech będzie Yokai. Jestem większym fanem Deogena, moi drodzy. Deogen, bardzo fajny duszek. Kochancie. No ja chciałbym tylko... A, bo to incydentu z udziałem ducha, o Jezus. Się nie zaliczyło, bo to był hunt. Ładnie se chodzisz, koleżko. Can you speak to me? Come on. One whisper is all I need. Thank you. No dobra, tylko... Musiał zrobił jakiś taki event, wiecie, sensowny. Ej, mamy karty. Dobra, zużyjemy te karty pod tego questa, tylko pójdę najpierw posmażę, żeby nie zginąć jak Bambik, moi drodzy. Jednak myślę, że nie się zginąć jak Bambik. Zaraz może być Hangsman i wiecie, no będzie niepocieszająca sprawa. Chyba że najpierw da High Priest. To było całkiem niezłym tutaj wynikiem tej sprawy, którą za chwilę właśnie wiemy się, jak się skończy. Dobra, ciągnę wajchę, moi drodzy. Mateusz wajchę przełóż. Iś. The Devil. To się nie zaliczy, co? Okej, zaliczyło się, nieważne, jak miło. Powiem wam, że chyba nie będziemy kręcić to żydełkiem, żeby nie było, ponieważ mamy wszystkie jednak questy. Także... No powiem tak, widmo to to nie jest, wdep sól. Phantom to to nie jest, bo go widać na zdjęciu. Deogen to nie jest, bo Hunta ma zwykłego. No, zostaje nam tylko i wyłącznie Yokai, moi drodzy, także... Cóż mogę rzec? Możecie dać znać, co byście chcieli jutro na kanale, jeżeli chodzi o odcinek, czy czegoś specyficznego, czy raczej nie. Nie licząc Phasmo oczywiście tutaj, bo ile można, nie? Wiadomo, że też odcinki z Phasmo, ale wiecie, coś tak przeplatanka raz na jakiś czas jakaś robiona, albo coś w ten desen. I mamy Yokai, jak to by się też moim spodziewał.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Raczej chyba nic do kupna nie mam tutaj. Nie jestem, kurczę, Camp Woodwine Camp Woodwine Exploratorem. Kurczę, tutaj wiecie, tutaj enjoyerem i farmerem. Fake zdobionego. Ja tam hejtuję tych ludzi, co tak. Ja nie wiem, normalnie się expi, moi drodzy, a nie na Camp Woodwine jak parówy dente. No, także cóż, ja, moi drodzy, się żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkanie się w górę, subskrypcji, moi drodzy, komentarzu. Życzę wam miłego wieczorku, miłego ranka, miłego południa, zależy o której godzinie to oglądacie, moi drodzy. No i cóż, widzimy się w następnym materiale już jutro. Także trzymajcie się, moi drodzy, do następnego i pa pa.